W Sępólnie Krajeńskim już od kilku dni działa Centrum Aktywności Społecznej. Budynek przy ulicy Jeziornej odzyskał wygląd z początku XX wieku, kiedy to mieściła się w nim szkoła. Zaledwie rok trwały prace remontowo-budowlane. W obiekcie powstały nowe pomieszczenia, biura i sala konferencyjna. Nowoczesna aranżacja została wkomponowana w starą strukturę budynku.
Zostały ściany zewnętrzne, wszystkie ściany nośne, jak i działowe, poprzez rozebranie stropów do samej piwnicy. Później zalewaliśmy na nowo ławy, mury, kolejne stropy, no i tak pięliśmy się do góry. Nowy dach, cała konstrukcja szklana, jak i też powstała nowa winda, bo windy też nie było.
Przypomnijmy, jak wyglądał obiekt, kiedy rozpoczynały się pierwsze prace budowlane. Całkowicie zniszczone pomieszczenia i zły stan techniczny nie pozwalał na użytkowanie tej nieruchomości. Budowlańcy mieli trudne zadanie, bo z całości musieli zostawić tylko ściany zewnętrzne. Zabezpieczenie konstrukcji okazało się najtrudniejszym elementem w trakcie rewitalizacji gmachu. Koszt przebudowy obiektu wyniósł prawie 3 miliony złotych. Inwestycję udało się zrealizować dzięki funduszom unijnym w ramach programu operacyjnego województwa kujawsko-pomorskiego.
Jest to jeden z etapów rewitalizacji całego naszego centrum. W ramach rewitalizacji zostało wykonane również zejście z centralnego placu miasta na brzeg naszego jeziora, na promenadę prowadzącą do mola, amfiteatru na jeziorze. No a w przyszłości chcemy zrewitalizować samo nasze centrum, co będzie już takim jednym z ostatnich etapów rewitalizacji naszego miasta.
Budynek przy ulicy Jeziornej w Sępólnie Krajeńskim, gdzie przed 30 laty mieściło się liceum ogólnokształcące, będzie pełnił teraz funkcję Centrum Aktywności Społecznej. Oprócz biur przeznaczonych dla stowarzyszeń i innych organizacji jest tutaj Gminne Centrum Informacji oraz nowoczesna sala konferencyjna z przeszklonym tarasem i widokiem na Jezioro Sępoleńskie. Wszystkie piętra zostały połączone windą, a na mieszkańców miasta czeka też powozownia, która będzie pełniła rolę wystawową. Obecnie można zobaczyć tu fotografie dokumentujące przebieg prac i historyczne znaczenie tego miejsca. Do tej pory niektóre organizacje pozarządowe działające w tym regionie nie miały swojej siedziby. Obecnie to miejsce pozwoli im rozwijać swoją działalność na rzecz miasta i jego mieszkańców.
Nareszcie mamy swoją siedzibę i będziemy mogli działać w centrum miasta i dla ludzi, dla społeczeństwa, dla naszych przede wszystkim też seniorów, bo chcę przypomnieć, że przy naszym stowarzyszeniu też jest Uniwersytet Trzeciego Wieku i siedziba w tym miejscu rozwiąże nam bardzo dużo problemów, z którymi do tej pory się borykaliśmy.
Otoczenie budynku również nabrało innego wyglądu. Powstały parkingi i elementy małej architektury. Obiekt dostosowano w całości dla potrzeb osób niepełnosprawnych. W samym budynku, jak i jego sąsiedztwie przy pomocy hotspotu będzie można teraz korzystać z bezpłatnego dostępu do internetu.